Jest w tym dużo logiki, ale teraz pytanie, które rodzi się w mojej głowie brzmi, czy w takim razie nie powinniśmy pracować nad radzeniem sobie ze stresem zamiast pracować nad głosem, aby być tym spokojną oazą spokoju, z której wychodzi ten niski dźwięk.
Ale wiesz co, ale to się łączy ze sobą. To jest trochę tak jak, wiesz, trening sztuk walki na przykład. Zwróć uwagę, trening kung fu na przykład, albo karate, albo czegoś. To jest w 70-80% tak naprawdę trening mentalny, a jakiś cios czy ruch, który z tego wynika, jest dopiero końcowym etapem. Bo umysł musi być odpowiednio przygotowany, odpowiednio nastawiony, odpowiednio sfokusowany, żeby dopiero tak naprawdę wyrazić wszystko, co w nas jest, przez ruch. I to samo jest tutaj. To jest absolutna racja, że wiesz, trenując głos, no nie wiem, 50-60% czasu, przynajmniej na początku, to jest trening mentalny różnego rodzaju. To jest właśnie trening polegający na tym, żeby się uspokoić, żeby właśnie mieć większą kontrolę nad tym, co się dzieje, większą świadomość. Od tego tak naprawdę zawsze zaczynamy. Głównie dlatego, że mamy różne przyzwyczajenia, lepsze lub gorsze, w większości gorsze tak naprawdę, które nas blokują. Mamy przyzwyczajenia związane z tym, że na przykład się stresujemy na co dzień, szczęki mamy pozaciskane, mamy przyzwyczajenia związane z tym na przykład, że nie wiem, na co dzień w pracy czy w szkole czujemy się zagłuszani przez innych. Więc jak zaczynamy mówić, to zaczynamy mówić bardzo głośno od bardzo wysokiego dźwięku na początku każdego zdania. To jest bardzo częste właśnie u ludzi, którzy czy to muszą się właśnie w pewien sposób wybijać w pracy, muszą się przekrzykiwać w pracy z innymi, czy na przykład wychowywali się w domu z sześciorgiem rodzeństwa i musieli faktycznie mocno uderzyć początek zdania, żeby ktoś ich w ogóle usłyszał. Takie nawyki z nami później zostają na resztę życia. Nieważne, że się już wyprowadziliśmy z domu i rodzeństwo poszło w swoje strony, te nawyki zostają po prostu. Więc świadomość tego, w pewien sposób przebudowanie tych nawyków leży u podstaw tego wszystkiego i to jest w sporej mierze właśnie trening mentalny, trening świadomościowy i to jest duży element ćwiczenia głosu. A spłycanie tak naprawdę ćwiczeń głosu, czy w ogóle treningu głosu do samych kwestii dykcji, emisji, oddechu i tak dalej, no to jest trochę jak spłycanie, nie wiem, chudnięcia czy budowania tężyzny fizycznej tylko na byciu na siłowni. A wiemy doskonale, że to jest też kwestia diety, odpoczynku, suplementacji i tak dalej, i tak dalej, nie?
Mhm. Holistyczne podejście to jest bardzo ważna sprawa. I tak właśnie o tych treningu mentalnym na pewno też chcę z tobą porozmawiać zaraz. Na ten moment chciałbym cię zapytać, no bo tu mówisz, że to, w jakim środowisku dorastaliśmy, wpływa, jak podwyższamy swój głos w niektórych sytuacjach, ale też właśnie przygotowując się do tej rozmowy, zerknąłem na twoje e-booki, które dajesz za darmo na swojej stronie jako zachęta do zajęcia się tym głosem i tam również przeczytałem, że może to pójść w drugą stronę i możemy nigdy nie wykorzystać pełnego brzmienia swojego głosu, ponieważ żyjemy w jakimś środowisku, które to uniemożliwia, albo w ogóle jesteśmy wychowani w sposób, który nas tłamsi. Czy mógłbyś coś więcej o tym powiedzieć?
No słuchaj, no czynniki społeczne i czynniki życiowe, powiedzmy, te, które są wokół nas, oczywiście, że mają duży wpływ na to, jak używamy głosu. Tak samo jak te same czynniki mają wpływ na to, na przykład, nie wiem, czy się nie garbimy, bo jeśli czujemy się stłamszeni przez życie, no to zawsze się będziemy garbić, tak? I to wszystko gdzieś siedzi w głowie. Pierwszym krokiem tak naprawdę zawsze jest to, że musimy to przepracować, musimy sobie to uświadomić i bez tego nie jesteśmy w stanie tak naprawdę ruszyć dalej. Z głosem jest bardzo podobnie. Ja bardzo często obserwuję ludzi, którzy mają fajne głosy, na przykład chcą być lektorami czy mówcami, wszystko jedno. I właściwie mają wszystkie predyspozycje, żeby to robić. I nawet ćwiczą i starają się, ale dopóki widzę, że blokuje ich to, co siedzi w głowie i że na przykład muszę przy każdym zdaniu praktycznie mówić komuś, że cały czas jest pozamykany w sobie, że ma taką właśnie strachliwą bardzo pozycję, głowa pochylona, ramiona ściągnięte do przodu, prawda, głowa schowana między ramiona, no to wtedy wiadomo, tutaj jest wszystko pościskane, głos nie brzmi dobrze, no jednak ta wyprostowana, rozluźniona, swobodna postawa jest dużo lepsza, jeśli chodzi o rezonans, jeśli chodzi o pełnię głosu. No zresztą słychać, jak mój głos się zachowuje tutaj, a jak mój głos się zachowuje tutaj, prawda? No i ja widzę, że tak naprawdę początek zdania jest jeszcze w porządku, po czym kiedy już czytają, kiedy się skupiają na czytaniu, ich organizm automatycznie wraca do tego ustawienia, w którym są na co dzień cały czas, bo są właśnie zestresowani, bo są spięci, bo są przytłoczeni, wiesz, hipoteką, pracą, wszystkim, no to ciężko jest tak naprawdę takie rzeczy zwalczyć. To jest całkowicie normalne i w wielu dziedzinach, tak naprawdę w wielu dyscyplinach działa dokładnie tak samo, więc staramy się z takimi rzeczami pracować i to holistyczne właśnie podejście zakłada, że najpierw musimy takie rzeczy przepracować tak naprawdę, bo nie ma większego sensu zajmować się ćwiczeniami, nie wiem, dykcji, impostacji głosu, jeśli tak naprawdę coś po drodze już, czyli na przykład w głowie, nie działa tak jak należy. No, krótka piłka, bardzo częsty problem, z którym się spotykam, kiedy ludzie trafiają do mnie na zajęcia czy szkolenia, Mówią przez zęby, bo to napięcie tutaj w okolicach stawu skroniowo-żuchwowego bardzo często po prostu nam towarzyszy. Do tego wszystkiego jeszcze język polski jest tak skonstruowany, że właściwie da się mówić dość wyraźnie przez zęby, dlatego większość z nas tak mówi na co dzień. No i teraz tak, jeśli mamy zaciśnięte zęby, zbyt zaciśnięte zęby i nie pozwalamy szczękom swobodnie pracować, tak na marginesie jak przyjrzysz się, że jak przyjrzycie się temu, w jaki sposób ja mówię, to jak zwrócę waszą uwagę na to, to zobaczycie, że moje szczęki się nigdy tak naprawdę nie spotykają ze sobą. Wręcz cały czas szczęki są w takim lekkim rozwarciu. Dzięki temu mam większą swobodę, większy luz, mniej napięć mięśniowych, mogę mówić dłużej, swobodniej i tak dalej. Ale kiedy mamy takie napięcia właśnie tutaj, kiedy te szczęki są za bardzo pozaciskane, czy to ze względu na stres, czy to ze względu na przyzwyczajenia, bo na przykład chcemy mówić bardzo szybko i wtedy nie musimy robić dodatkowych ruchów, więc możemy dużo, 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 dużo przyspieszyć tempo, to tak naprawdę nie tylko dykcja na tym cierpi. Cierpi na tym najbardziej w ogóle emisja głosu, bo głos, który tworzymy, popychając przeponą powietrze i przepuszczając to powietrze przez krtań, przez struny głosowe, tam gdzie tworzymy faktycznie dźwięk, tam gdzie faktycznie tworzą się fale dźwiękowe naszego głosu, no to chcemy te fale wypuścić na zewnątrz, chcemy je wzmocnić jeszcze odpowiednim rezonansem w okolicach głowy i chcemy wyrzucić ten dźwięk na zewnątrz. Jeśli mamy zaciśnięte usta, ten dźwięk po prostu nie wyjdzie na zewnątrz, prawda? Więc na każde 50 decybeli, które chcemy faktycznie wyrzucić w kierunku słuchacza, nasza krtań musi stworzyć, no nie wiem, 70 na przykład. Co oznacza, że jest w stanie ciągłego napięcia, w stanie ciągłego przemęczenia w pewien sposób. I niestety później po 40 minutach gadania się pojawia chrypka, pojawia się zmęczenie, pojawiają się jakieś guzki śpiewacze, inne choroby zawodowe osób mówiących. No i niestety ćwiczenia dykcyjne czy ćwiczenia właśnie stricte emisyjne na początek nie mają większego sensu, jeśli na przykład właśnie nie pozbędziemy się tych napięć, które blokują tutaj. Czy jak bardzo często to porównuję na zajęciach i szkoleniach, mówię, nieważne kto siedzi za kierownicą samochodu i nieważne co jest pod maską, jeśli ktoś wsadził ziemniaka w rurę wydechową po prostu, nie? <laughs>
Mhm. Właśnie w kontekście jeszcze tego wychowania i tego, jak nasz umysł wpływa na ten głos, to ja właśnie zawsze byłem takim nieśmiałym dzieckiem i ja w sytuacjach społecznych nie umiałem nawet krzyczeć. Nie umiałem krzyczeć, bo jakby nie umiałem nawet stworzyć krzyku przez to, że tak moja psychika mnie tłamsiła w ten sposób. Właśnie potem weszła w praca z tym wszystkim i dużo jest właśnie w tym psychiki, o czym mówisz. A chciałbym cię zapytać, jak już poruszyłeś ten temat tej zaciśniętej szczęki, myślę, że nie jeden słuchacz się z tym utożsamił w tym momencie. Jak sobie z tym poradzić? Czy wystarczy mechanicznie tutaj masować te mięśnie, czy może jakoś inaczej z tym zadziałać?
Znaczy, wiesz co, to jest tak naprawdę dość złożony problem sam w sobie, bo gdyby to była tylko kwestia tego, że no w tym momencie coś się dzieje, to pół biedy. Ale prawda jest taka, że to są pewne nawyki. To się nie bierze znikąd, to jest coś, co towarzyszy nam zazwyczaj przez długie, długie lata. No i słuchaj, każdy z nas w dzisiejszych czasach, przynajmniej raz w życiu, a zazwyczaj częściej niż raz w życiu, przeżył problemy związane na przykład z zaciskami barków czy łopatek, gdzieś tam mięśni grzbietu wokół łopatek od zbyt długiego siedzenia przy komputerze. Albo od siedzenia w niewłaściwej pozycji, no bo umówmy się, te wszystkie diagramy, jaka powinna być pozycja przy komputerze i ile stopni powinien być odgięty kręgosłup i jak powinien być zagłówek, nikt tego nie przestrzega, bądźmy szczerzy. <laughs> Więc mamy pewne nawyki, które powodują pewne niewłaściwe ustawienia na przykład aparatu. Tak jak właśnie niewłaściwe siedzenie przy komputerze powoduje, że nam się zaczynają napinać mięśnie w okolicach ramion, barków, tak samo napinają się mięśnie naszego aparatu mowy. I jeśli to się dzieje jednorazowo, to nie jest problemem. Problemem jest, że to się zazwyczaj dzieje przez całe życie albo prawie przez całe życie. Jeszcze do tego nasila się w sytuacjach stresowych, bo zacisk szczęk jest związany ze stresem, zgrzytamy zębami w stresie. I żeby z tym działać, żeby sobie z tym pomóc, oczywiście różnego rodzaju rozgrzewki, różnego rodzaju ćwiczenia typu, no nie wiem, powtarzanie i ja, i ja, i ja, i ja, i ja, żeby trochę zwiększyć mobilność stawu skroniowo-żuchwowego są super, ale one tak naprawdę nie pozbywają się istoty problemu, bo istotą problemu jest to, że kiedy czujemy się zestresowani, kiedy czujemy się przemęczeni, to automatycznie wracamy do tego zacisku tutaj. I owszem, mechaniczne ćwiczenia takie jak masaż, kobido i tak dalej, one są super, one są fajne na to, żeby porozluźniać te mięśnie, żeby przywrócić im trochę elastyczności, tylko że jak bolą nas te plecy od tego siedzenia przy komputerze i pójdziemy na masaż do specjalisty, to owszem, przez dobę mniej więcej będziemy czuć, że wszystko jest fajnie rozluźnione, ale niewłaściwe siedzenie przy komputerze spowoduje, że po 3 dniach ten problem wróci, prawda? Jedynym sposobem, żeby się tego pozbyć na stałe, jest faktycznie pójść na ten masaż, ale potem siedzieć prosto. <laughs> Czego, umówmy się, nikt nie robi, bo gabinety masażu i masażyści też muszą z czegoś żyć. Ale w każdym razie, tutaj jest dokładnie to samo, więc nawet mechaniczne rozciągania, masaże, ćwiczenia, rozgrzewki i tak dalej, one nie sprawią, że problem zniknie długofalowo, bo musimy zawsze, mówiąc o treningu głosu, musimy rozdzielać ten trening, który jest treningiem rozgrzewkowym, ten, który robimy na przykład bezpośrednio przed wejściem na antenę, czy przed włączeniem kamery, czy przed rozmową, przed wystąpieniem, Oraz ten trening, który robimy każdego dnia po to, żeby wyrabiać właściwe nawyki. Bo to, że na przykład właśnie tak jak mówiłem, moje szczęki pracują swobodnie i że się nie spotykają ze sobą, że nie są pozaciskane, to nie jest coś, nad czym ja aktywnie myślę w tym momencie. To nie jest coś, co wyćwiczyłem 5 minut przed połączeniem dzisiaj. To jest coś, co jest po prostu nawykiem, który musiałem przez lata wyrobić, bo to nie jest tak, że urodziłem się z tym, bo też jestem pod wielkimi poziomami stresu od wielu lat. No w końcu, tak jak mówiłem, jestem pianistą, jestem przyzwyczajony do bycia pod ekstremalnymi tak naprawdę presjami, wychodząc na scenę. I też musiałem nauczyć się z tym wszystkim funkcjonować, bo też kiedyś w taki sposób mówiłem i to większość z nas w taki sposób mówi po prostu. Natomiast z czasem, z budowaniem właściwych nawyków przyzwyczaiłem się do tego i już nie umiem inaczej. Teraz jakbym chciał właśnie przez zaciśnięte zęby, bardzo mnie to męczy, bo ja czuję, jak bardzo zwiększa się ciśnienie w moim aparacie mowy od razu, no bo zacisk tutaj powoduje, że powietrze jest po prostu ściskane w aparacie mowy i dużo ciężej jest tak naprawdę operować.
Bardzo ważną kwestię poruszyłeś, a mianowicie radzenia sobie z przyczyną, a niekoniecznie objawem, bo ten zaciśnięty szczękościsk, można powiedzieć, to jest właśnie objaw czegoś, co jest głębsze. I tak przyszło mi do głowy takie pytanie, jak ciebie słuchałem. Mówisz tutaj, że już dla ciebie normalne jest mówienie z tą otwartą szczęką, bez tego zacisku, więc w takim razie ile czasu od zera zajęłoby dojście do twojego etapu mówienia, w sensie twojego warsztatu?
Wiesz co, to są bardzo indywidualne kwestie tak naprawdę. Trudno przewidzieć, bo to zależy tak naprawdę od każdej osoby, od tego, ile ćwiczy, jak ćwiczy, w jakim stanie jest wyjściowo i tak dalej. Często dostaję takie pytania, wiesz, jak przychodzi do mnie ktoś na zajęcia na przykład i już na pierwszej sesji pyta, no to ile czasu mi zajmie, żeby? I tutaj jest jakiś cel, prawda, żeby być lektorem, żeby nagrać to demo, czy żeby świetnie występować, czy żeby właśnie pozbyć się jakichś napięć, problemów, chrypki i tak dalej. I wiesz co, ja zupełnie szczerze w takich sytuacjach muszę mówić, że w ogóle nie jestem w stanie tego przewidzieć, no bo zwłaszcza jak, wiesz, rozmawiam z osobą, którą pierwszy raz widzę tak naprawdę i pierwszy raz słyszę, to ja mogę założyć, że jeśli ona będzie ćwiczyć codziennie tam tyle i tyle czasu, choćby te 10-15 minut, będzie się do tego przykładać, będzie to robić świadomie, nie będzie robić tych ćwiczeń po łebkach i tak dalej, no to wydaje mi się, że na przykład w ciągu miesiąca czy trzech powinna zrobić takie i takie postępy. Ale prawda jest taka, że też nie jestem w stanie przewidzieć na przykład tego, jak będą reagowały na ćwiczenia jej mięśnie, jej aparat mowy, jej przepona, jej głowa, jak szybko pewne rzeczy się poukładają we właściwych szufladkach. Nie jestem w stanie takich rzeczy przewidzieć, dlatego to jest bardzo indywidualna kwestia, wiesz. Powiem ci tak, że Ja na przykład przez 2 lata, jak jeszcze mieszkałem w Krakowie, bo akurat się wyprowadziłem niedawno, ale przez ostatnie 2 lata mieszkania w Krakowie, tak od wilży pandemicznej, 3 do 5 razy w tygodniu byłem co rano na siłowni. Plus kolejne 3-4 razy w tygodniu, czasem w ten sam dzień, byłem na basenie. I teraz jak mówię komuś, że przez 2 lata praktycznie dzień w dzień miałem trening i to dawałem sobie taki wycisk, że nieraz po 1,5 godziny dziennie siłownia i jeszcze do tego 20-30 basenów, to każdy sobie myśli, kurde, facet to musi mieć taki sześciopak, że ja nie mogę po prostu. A tymczasem nie. Ja jestem, wiesz, dwumetrowym facetem, który ma trochę brzuszek, który jest trochę tutaj, jak moja babcia mawiała, papuśny na twarzy. I to jest ilość ćwiczenia, którą ja tak naprawdę muszę wkładać każdego dnia po to, żeby się nie wylewać z fotela. <laughs> Bo wiem, że gdybym tego nie robił, to faktycznie, wiesz, no rok i mam 200 kilo chyba. Bo taką mam przemianę materii, bo taki mam metabolizm, takim po prostu jestem człowiekiem, takie geny mam i tego nie przeskoczę. Nie wiem, ile bym musiał faktycznie jeszcze robić, żeby mieć ten sześciopak i żeby faktycznie, wiesz, być super wysportowanym, wyrzeźbionym i tak dalej. Ale wiesz, no gdybym przyszedł pierwszego dnia, na początku tych 2 lat, przyszedł do trenera personalnego na siłowni i powiedział, że słuchaj, będę ćwiczyć 6 do 8 razy w tygodniu, po przynajmniej godzinie. Ile mi zajmie, żeby zrzucić, nie wiem, 10-15 kilogramów? A to przy takim treningu to słuchaj, miesiąc, dwa z głowy, nie? No i co? No i nie byłoby tak, prawda? To są bardzo indywidualne kwestie, bardzo ciężko to przewidzieć, nie? I owszem, oczywiście, że po drodze uczymy się innych rzeczy, bo ja na przykład, wiesz, dzięki treningowi się staję wytrzymalszy, silniejszy, mam lepszą kondycję, nie dyszę przy wchodzeniu pod górę, bo lubię po górach pochodzić, ale mimo wszystko ten cel, o który bym pytał na samym początku, nie jest możliwy do przewidzenia tak naprawdę. Nie jest możliwe do przewidzenia, ile to potrwa, bo zależy to od tylu bardzo indywidualnych czynników, że nikt nie jest w stanie tego określić na początku.
Mhm. Odpowiedź niesatysfakcjonująca dla wielu ludzi, ale bardzo pogłębiająca, to na pewno. <laughs> Więc myślę, że każdy trening jest dobry i trzeba się przekonać na własnej skórze, ile to potrwa już w procesie.
Słuchaj, ale oczywiście, że tak.
Zadałbym ci więc pytanie.
Powiem ci tak, już na przykładzie, wiesz, moich doświadczeń, tak empirycznie bardziej. Są osoby, które są w stanie wyrobić tego typu nawyki, na przykład właśnie pozbyć się tych napięć tutaj, dosłownie w 2-3 tygodnie. No ale są też takie osoby, które przychodzą do mnie na zajęcia przez 1,5 roku i ja ciągle gnębię je o to samo, bo one cały czas nie chcą tego poćwiczyć, albo nie mogą sobie tego uświadomić, albo po prostu im to nie idzie i przez 1,5 roku cały czas gdzieś to wraca i cały czas jest w kółko to samo.
No więc teraz, wiesz, trudno powiedzieć, kto bardziej pasuje do statystycznej normy i trudno powiedzieć tak naprawdę, kto jest wyjątkiem od reguły, prawda? No bo osoby, które to są w stanie zrobić w mniej niż miesiąc, to uważam, że raz, że dobrze ćwiczą, dwa, że dobrze przyswajają i jeszcze do tego, że są w stanie sobie to właśnie w głowie wszystko poukładać. Natomiast osoby, które borykają się z tym czasem długi, długi czas, nie wiem, na ile to jest kwestia tego, że nie ćwiczą albo że ćwiczą w sposób mało świadomy, a na ile to jest kwestia na przykład właśnie predyspozycji wrodzonych, anatomicznych, genetycznych i tak dalej. Trudno takie rzeczy przewidzieć po prostu.
Mhm. No jak tu o tym mówiłeś, to właśnie pomyślałem, że ta głowa to jest bardzo ważna kwestia w tym wszystkim. Tak samo ja mogę codziennie mechanicznie robić 15 minut jakichś ćwiczeń, ale potem wchodzę na podcast i o wszystkim zapominam, a mogę z drugiej strony sobie napisać na kartce obok kamerki pamiętaj o głosie i w każdej sekundzie próbować nad tym zapanować i myślę, że efekt byłby dużo różny, dużo inny i bardzo by się to wszystko różniło, więc tutaj też jak już sobie coś zaplanujemy, chcemy coś zmienić, to takie pamiętanie o tym jest niezwykle ważne chyba, co?
Pewnie, że tak, pewnie, że tak, zwłaszcza na początku, bo z czasem to się staje coraz bardziej automatyczne. Z czasem po prostu, wiesz, automat wskakuje na miejsce i zaczyna faktycznie to nawet nie tyle kontrolować, co po prostu robić. Ale na początku uświadamianie sobie jest bardzo ważne. To jest kluczowe i bez tego ciężko jest ruszyć dalej. My możemy znać ćwiczenia, my możemy potrafić robić ćwiczenia, ale mimo wszystko tej automatyzacji tych procesów nie da się niczym pobić, bo no słuchaj, słyszymy, kiedy ktoś się bardzo stara, prawda? Kiedy ktoś mówi w sposób, który jest precyzyjny, ale jednocześnie czujemy, jakby on się bał każdego słowa i dlatego stara się, żeby każde słowo było poprawne, no to przecież to męczy strasznie, tak? Czujemy, że ta osoba z czymś się boryka, czujemy, że ta osoba nie ma swobody w tym, w jaki sposób mówi, bo zbytnio się stara. To jest też powód, dla którego mówię, uświadamiam zawsze, że my nie dążymy na przykład do idealnej dykcji. Kiedy ćwiczymy jako mówcy, jako lektorzy, my nie dążymy do idealnej dykcji, bo idealna dykcja, hiperpoprawna dykcja nie brzmi dobrze. Hiperpoprawna dykcja jest strasznie sztuczna i strasznie plastikowa i nie da się w taki sposób na dłuższą metę czytać i tak samo nie da się na dłuższą metę tego słuchać.
I nikt tak nie mówi. Natomiast <clears throat> musimy zawsze znaleźć pewien złoty środek między tym, jak to powinno brzmieć, jaka jest norma wzorcowa języka, norma wzorcowa właśnie fonetyki, a tym, co jest naturalne, swobodne, luźne i co robimy bez żadnych napięć. I teraz oczywiście u jednego nawet lektora to będzie oznaczało lepszą dykcję niż u drugiego lektora. Ale to nie znaczy, że ten drugi ma na siłę starać się, żeby to było precyzyjniejsze, bo z kolei wtedy wychodzi z tego złotego środka i zaczyna tracić naturalność, prawda? Więc wszystko jest kwestią takiego poprowadzenia treningu i od tego jesteśmy my, trenerzy na przykład. Wszystko zależy od takiego poprowadzenia treningu, żeby zawsze zachowywać równowagę między tym, co jest naturalne, a co jest poprawne. I tylko wtedy głos się rozwija tak, jak należy.
A czy ten etap bycia nadmiernie poprawnym, ten etap widocznego starania się nie jest częścią procesu zmiany?
Oczywiście, że tak. Ależ oczywiście, że tak. Każdy przez to przechodzi, wiesz? Każdy przez to przechodzi i bardzo łatwo jest wmówić sobie, podświadomie oczywiście, bardzo łatwo jest wmówić sobie, że to już tak ma być. I to jest trochę ryzykowne, bo osoby postronne, nawet jeśli nie są specjalistami, będą słyszeć, że to nie jest naturalne po prostu. Natomiast, wiesz, na przykład początkujący lektor, <clears throat> kiedy przychodzi do mnie i mówi mniej więcej w taki sposób, i jeszcze wszystko jest tutaj pozaciskane i wszystko jest takie trochę byle jakie, to jeśli po na przykład 2 miesiącach on jest w stanie już przeczytać tekst, gdzie jego aparat mowy zaczyna pracować precyzyjniej i jego aparat mowy zaczyna pozwalać mu, żeby ta dykcja była lepsza. Jeśli on teraz nagra demo na przykład, albo w ogóle nagra jakiś fragment tekstu, to on usłyszy kolosalną różnicę między tym, co jest teraz, a tym, co było na przykład właśnie 2 miesiące wcześniej. I on będzie w pewien sposób się tym zachwycać, że zrobił takie postępy. I jak najbardziej zrobił oczywiście, ale to jeszcze nie oznacza, że to jest na przykład wystarczająco swobodne i naturalne, żeby mogło być komercyjnie wykorzystane. To jest częsty błąd. Taką dykcją, która jest bardzo właśnie starana i bardzo precyzyjna i kontrolowana na każdej sylabie, nie da się na przykład pójść do audioteki i przeczytać audiobooka. Nie da się. Bo książkę trzeba wziąć do ręki i ją opowiedzieć. Trzeba po prostu opowiedzieć ją w tak naturalny sposób, jakbyśmy rozmawiali po prostu ze sobą gdzieś, wiesz, przy stoliku i jedna osoba drugiej opowiadała historię. No a kiedy opowiadamy historię, to nie staramy się, żeby ta historia była opowiadana w taki sposób, no bo przecież to jest męczące po prostu. Każdy przechodzi przez ten etap, to jest wiesz, krzywa Krugera-Dunninga, tak? Im więcej <clears throat> wiemy na temat jakiejś dziedziny, tym bardziej nam się wydaje, że nie wiemy na temat tej dziedziny.
I to trwa dość długo. Na początku jest ten moment zachwytu, kiedy jesteśmy przekonani, że już zjedliśmy wszystkie rozumy, no a potem systematycznie dowiadujemy się coraz więcej i zaczynają się wątpliwości. I to też jest całkowicie normalne. To też jest całkowicie normalne. Jak pracuję właśnie z treningiem lektorów, to przychodzi ten moment, po tym zachłyśnięciu się, po tych pierwszych nagraniach, które nagle są o niebo lepsze niż było przed rozpoczęciem treningu, to tydzień, 2 tygodnie później przychodzi takie, kurczę, to bym zmienił, tamto bym zmienił, Jezu, co ja tutaj robię w ogóle, wiesz? I to jest moment, kiedy też no, trzeba być szczerym, trzeba postawić sprawę jasno. Sporo osób się zniechęca w tym momencie. Tak jak w każdej dziedzinie, wiesz, w fotografii, w filmowaniu, w robieniu makijażu, w czymkolwiek tak naprawdę. Przychodzi ten moment, że wiedza zaczyna wzrastać i pewność siebie zaczyna drastycznie spadać. Że to jest taki ogrom wiedzy, który musimy posiąść, że co ja tutaj w ogóle robię? <laughs> Natomiast to też jest konieczna część tego procesu. I przejście przez górkę na krzywej Krugera-Dunninga jest absolutnie konieczne, żeby się rozwijać i żeby z czasem faktycznie pewność siebie zaczęła rosnąć do zdrowych poziomów. Nie?
Mhm. I to ma miejsce w zasadzie w każdej dziedzinie. W każdej dziedzinie mamy ten początkowy zachwyt, który potem ustępuje temu spadkowi właśnie w tej krzywej. No i tutaj wchodzi właśnie zakochanie się w procesie, myślę, ale to też jest temat, myślę, na inny podcast. Jak teraz rozmawiamy, rozmawiasz, mówisz swoim naturalnym głosem, ale jak patrzyłem na twojego TikToka, to tam czasami wchodziłeś w taki inny głos, mocno lektorski. I czy ten głos też jest naturalny, po prostu jest inny, czy jak to wygląda? Jeżeli dotarłeś do tego momentu, to zostaw w komentarzu taką oto emotkę małpki, ponieważ pokazujesz mi w ten sposób, aby nagrywać więcej materiałów o właśnie tej tematyce. Jeszcze dla jasności, to co przed chwilą przesłuchałeś, to był tylko fragment całej rozmowy. Link do tej całej rozmowy zostawię oczywiście w opisie. Sprawdź koniecznie, ponieważ wiedza stanowi fundament wolności. I proszę Cię jeszcze o udostępnienie tego materiału, czy to szerszemu gronu, czy to swoim znajomym, ponieważ świeczka, od której zapala się kolejna, nic nie traci. Jeszcze a propos wiedzy. Po wielu zapytaniach, czy posiadam swój własny newsletter, postanowiłem go założyć. Będę w nim dzielił się praktycznymi i sprawdzonymi rozwiązaniami na dbanie o własne zdrowie. Zapomnij o oklepanych dietetycznych kwestiach liczenia kalorii i innych nudnych rzeczy. Na tym nie będę się skupiał. Celem tego newslettera jest dostarczanie nowych, świeżych, mało popularnych informacji o zdrowiu. I najlepsze jest to, że ten newsletter jest całkowicie za darmo. Przynajmniej na razie. W ramach tego newslettera będziesz dostawał wartościowe wiadomości na temat zdrowia i tego, jak najprościej i praktycznie o nie zadbać. Już teraz czeka na Ciebie cała seria na temat rytmu dobowego. Czekają na Ciebie pojedyncze wiadomości na tematy saunowania, ale nie takie, że saunuj po prostu, ale takie szczegółowe tematy, co się dzieje w Twoim ciele podczas saunowania. Mnie to osobiście skłoniło do saunowania dużo częściej. Co więcej, znajdziesz tam również pojedynczą wiadomość na temat chociażby HRV, czyli bardzo ważnego wskaźnika zmienności bicia Twojego serca, które pokazuje, jak Twój organizm radzi sobie ze stresem. Ale to nie wszystko. Napisałem również jedną wiadomość na temat pradawnej techniki, pradawnej praktyki, a także w ramach newslettera będę streszczał całe dwugodzinne rozmowy z różnymi ekspertami od zdrowia w Polsce do krótkich podsumowań, które łatwo możesz zastosować potem w prawdziwym swoim życiu. Podsumowując, wartości jest multum, nie może Cię tam zabraknąć i widzimy się po drugiej stronie odbiornika w Twoim mailu.